Justyna Bargielska. Mirabelki. Kładę się dziś z cieniami. Zmęczyło mnie szukanie punktu, w stosunku do którego jestem ładna i wierna. Śliwka, która spadła nie z drzewa, a z dachu budynku, bez powodzenia próbuje zasnąć w jego prostokątnym cieniu. Ci, co pracują w Żerań Parku na Żeraniu, mają naprawdę małe stopy do deptania ziemi. Mimo wszystko jesteśmy im wdzięczni, że to robią. My, którzy potrafimy tylko spaść i leżeć. Czytała Anna Gajewska. Wolnelektury.pl. Zostań naszym przyjacielem.